Dzień dobry, Maksymilian.
Dzień dobry.
Jesteś laureatem drugiej edycji programu grantowego Talenty Jutra. Powiedz, jaki projekt prezentowałeś?
Prezentowałem projekt Widzialni, który ma za zadanie stworzyć okulary pomagające w codziennym życiu osobom niewidomym i niedowidzącym. Jest ich w Polsce 1,8 miliona, więc stwierdziliśmy, że stworzymy urządzenie, które będzie im pomagało w ich codziennych aktywnościach.
Na jakim etapie projektu jesteście w tej chwili i co byście chcieli przez ten najbliższy rok osiągnąć?
Teraz stworzyliśmy już okulary, które wydrukowaliśmy na drukarce 3D, które posiadają takie dwie główne funkcje. Przede wszystkim to jest analizowanie stron w kartkach i transformacja tego na audio. Osoba nie musi wskazywać na kartkę okularami, tylko jakby same okulary definiują, gdzie ta kartka się znajduje i transformują ją do pionowej perspektywy, a następnie zamieniają to na audio. Oraz druga funkcja to jest rozpoznawanie osób, czyli po prostu gdy mamy sieć neuronową, dodajemy osobę do naszej sieci i w taki sposób osoba niewidoma nie musi chodzić i szukać jednej innej osoby, ale po prostu za pomocą okularów może wskazać, że tam się znajduje na przykład jej koleżanka Kasia. A teraz chcemy przede wszystkim skupić się na innych funkcjach, takich związanych na przykład z tym, żeby okulary wskazywały dokładnie, gdzie osoba ma iść, jeśli chce trafić na przykład do biblioteki. Jeśli pójdzie w złą stronę, okulary będą ją informowały. Oraz zająć się na przykład analizą, że osoba niewidoma źle siedzi, czyli analizą, że ktoś się garbi, to można byłoby być implikowane do również innych projektów oraz skupić się przede wszystkim na optymalizacji tych okularów.
Dobra, to teraz musisz mi wytłumaczyć, w jaki sposób te okulary wychwytują kartkę, rozpoznają, że dana osoba to ta osoba, a nie inna. Jak w ogóle, skąd się wziął ten pomysł i jak wy to robicie?
Więc pomysł się zaczął po tym, gdy wróciłem ze Stanów Zjednoczonych i tam wygłosiłem właśnie mowę o osobach niewidomych i stwierdziłem, że chciałbym się zająć tym. Poznałem świetne osoby, Piotra Chudzia i Mikołaja Lesiaka, z którymi razem robimy ten projekt i przede wszystkim stwierdziliśmy, że chcemy się zająć matematyką w tym projekcie i stworzyć coś, co będzie dobre, bo każdy projekt można stworzyć na dwa różne sposoby. Albo będzie tragiczny, albo będzie dobry. My chcieliśmy się zająć tą drugą rzeczą. Jak wychwytuję kartkę? Spędziliśmy na tym bardzo dużo czasu. Zaczęliśmy się interesować geometrią perspektywiczną. Zaczęliśmy definiować tego, jak powinny wyglądać kontury w danej kartce, żeby zdefiniować jaką kartkę, jak powinny się zachowywać w przestrzeni, kiedy robimy zdjęcie z innej perspektywy i po pewnym czasie udało nam się osiągnąć dość dobry algorytm, który to robi.
Czy to jest tak, że te okulary się będą dużo różniły od zwykłych okularów?
Na pewno pod względem wagi muszą się różnić, do nich będzie podłączony też kabel z mikrokontrolerem. Niestety nie możemy od tego odejść, bo jakby zawsze to jest związane z tym, że jeżeli chcemy dodawać kolejne funkcje, jest to związane z masą, a nie posiadamy tysiąca osób w zespole, żeby tak jak, nie wiem, robi to Apple, zminimalizować jak najbardziej urządzenie. Więc oczywiście wagowo są cięższe, podłączony jest kabel do mikrokontrolera, który trzeba nosić. Natomiast uważam, że gdy w pewnym momencie zobaczymy rezultaty tych okularów, tego jak one dość ułatwiają nasze codzienne życie, będziemy do tego przekonani.
Mówiłeś, że to, co jest na kartce, będzie podlegało audiodeskrypcji, tak? Czyli musi być też podłączona słuchawka.
Tak, jest podłączona słuchawka i to po prostu osoba słyszy. Tak samo jeżeli okulary będą mówiły, że osoba poszła nie w tą stronę, bo to jest bardzo duży, bardzo częsty problem wśród osób niewidomych i niedowidzących i właśnie za pomocą tej słuchawki będą mogły to usłyszeć, że gdy podłączą się z Google API Maps, no to usłyszą, że poszły nie w tą stronę i muszą zawrócić na przykład. Ponieważ osoby niewidome i niedowidzące mają też wyczulony słuch tak naprawdę i dużo rzeczy słyszą, których my nie słyszymy.
Co planujecie zrealizować przez ten rok? Jaki macie cel postawiony?
Tak, to przede wszystkim to jest takie zrobienie tych trzech funkcji, to znaczy poprawienie wydajności tych okularów, skupienie się na tym, żeby były one efektywniejsze. Przede wszystkim to jest projekt naukowy, to nie jest startup, który będzie jakby teraz ma być skalowalny. Przede wszystkim skupić się na tym, żeby one były jak najbardziej przygotowane we wszystkie przypadki. Zrobić też tłumaczenie stron, to znaczy, że na przykład z angielskiego na polski, etc., poprawić komfort użytkowania tych okularów oraz zrobić te dwie funkcje, czyli analizowanie, że ktoś ma złą postawę oraz podłączenie tych okularów do Google API Maps.
Wiem, że to było jedno z pytań jury, czy będzie taka opcja, żeby okulary tłumaczyły z angielskiego na polski, czyli rozumiem, bierzecie to pod uwagę.
Tak, tak. Tak, powiem krótko, na początku może się wydawać to dość trywialne, ale nikt o tym nie pomyślał i sądzę, że właśnie dlatego super są takie możliwości rozmawiania z jury, bo przez to takie rzeczy, które na początku nie pomyślimy, a mogą się wydawać oczywiste, możemy właśnie dostać i przede wszystkim przekonaliśmy się potem.
A jak oceniasz, jak wspominasz spotkanie z jury?
Przede wszystkim stresujące, jak to spotkanie z jury, ale moim zdaniem pouczające i przede wszystkim da się zyskać bardzo dużo takiego doświadczenia, które można potem wykorzystać gdzie indziej. Sądzę, że w dzisiejszym świecie tak naprawdę liczy się to, w jaki sposób o czym coś powiemy, a przez to, że spotykamy się z jury i właśnie przez taki projekt Talenty Jutra możemy poćwiczyć przemawianie, możemy poćwiczyć to, w jaki sposób sprzedać się ze swoim pomysłem i zaprezentować to odpowiednio. Więc przede wszystkim walczymy z tym stresem, ale również z drugiej strony poprawiamy samych siebie.
Skąd tak młody człowiek jak ty bierze pomysły na te wszystkie rzeczy? Bo to nie jest twój pierwszy projekt.
Tak, to jest mój drugi projekt. Sądzę, że przede wszystkim z ciekawości świata. Tak? Mój pierwszy projekt zajmował się wykrywaniem fazą mikrosnu i w konkursie Intela zająłem pierwsze miejsce na świecie. To był jeden z najlepszych algorytmów.
który rozwiązywał problem. I sądzę, że taka ciekawość młodych osób teraz jest w rozwiązywaniu problemów. Oczywiście mamy problemy, które są matematyczne, ale za pomocą tych matematycznych problemów potem przekształcamy to do rozwiązania takiego rzeczywistego problemu, który znajdujemy na przykład w naszym środowisku, znajdujemy w naszej społeczności. I sądzę, że taka ciekawość tego rozwiązania powoduje, że jesteśmy zmotywowani, żeby codziennie wstawać, nie wiem, 5:30 w wakacje i pracować nad projektem, tak jak my to robiliśmy.
Ale nie każdy potrafi przekształcić matematykę w realny projekt.
Tak, to prawda. To jest duży błąd, sądzę, w dzisiejszym świecie, że nie próbujemy znajdować tak naprawdę wielu połączeń w tym wszystkim. Ja miałem o tyle szczęście, że w pewnym momencie dowiedziałem się, czym jest machine learning, dowiedziałem się, czym jest sztuczna inteligencja i zobaczyłem tak naprawdę bardzo duże przekształcenie tego wszystkiego. Akurat tam, w tej dziedzinie, to najlepiej widać. A na przykład inną rzeczą jest tworzenie też gier, gdzie używamy, nie wiem, bardzo dużo matematyki, najczęściej trygonometrii, jakiejś fizyki. Gdy tworzymy swoje projekty, nie mówię tutaj na przykład o stronach internetowych, ale o takich projektach inżynierskich, również wykorzystujemy bardzo dużo matematyki. I to jest takie zapominane w szkołach, bo jakby my się uczymy przede wszystkim o przypadkach, ale nie próbujemy łączyć tych przypadków. Ja miałem o tyle szczęście, że w pewnym momencie ktoś mi pokazał, że można łączyć te przypadki i stworzyć jakieś urządzenie.
Mhm. Czy zamierzacie skomercjalizować te okulary?
Nie, nie myśleliśmy o tym, ponieważ na ten moment traktujemy to jako projekt naukowy. Przede wszystkim chcemy skupić się na rzeczach inżynierskich, na matematycznych i implikować te rzeczy do tego projektu, skupić się na wydajności tego, a przede wszystkim tą wiedzę przeskalować potem do jeszcze innych urządzeń, które można o wiele łatwiej zwalidować, bo jest tu dość duży problem zwalidowania tego urządzenia w późniejszym terminie, natomiast uważam, że to jest niesamowite, niesamowite doświadczenie w tym, że można nad tym pracować.
Czy masz już kolejne pomysły w głowie?
Mam kolejne pomysły przede wszystkim, ale nie na przyszły rok. Sądzę, że dopiero za 2 lata.
Mhm.
To zobaczymy, bo tak naprawdę ten rok pokazał mi, że można naprawdę być zaangażowanym w wiele projektów, <laughs> czasami za dużo.
Mhm.
Będąc zaangażowanym w wiele projektów, można zdobyć masę doświadczenia i masę zabawy w tym wszystkim, bo chyba to jest najważniejsze.
A jakie jest twoje zawodowe marzenie?
To jest zrobienie czegoś, co zostanie.
Mhm.
To jest bardzo, można powiedzieć, filozoficzna odpowiedź, natomiast przede wszystkim na tym się skupiam, żeby zrobić coś, co w jakiś sposób pozostanie. Nie wiem w jakiej formie, ale takie mam marzenie.
W takim razie życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.